Cześć wszystkim! Dzisiaj zrobiłam przepyszny, przepiękny torcik z malinami, z mango na 30. urodziny dla swojej koleżanki. W tym filmiku starałam się maksymalnie, dokładnie, zrozumiale, krok po kroku pokazać Wam, jak zrobiłam ten torcik. W opisie pod filmikiem są wszystkie składniki i proporcje. Zrobiłam ten filmik dla Was, żebyście mogli taki sam piękny, pyszny torcik zrobić dla kogoś, dla Was ważnego albo dla siebie. Zrobić taki super fajny prezent. Wszystkim polecam zrobić. Oglądajcie filmik, a ja idę imprezować i pamiętajcie koniecznie, żeby polubić ten filmik, żeby zasubskrybować mój kanał, żebym mogła dla Was robić więcej i więcej takich fajnych przepisów.
Robienie tortu dzielę na 3 etapy, na 3 dni. I pierwszego dnia robię biszkopt. Do misy miksera dodaję jajka, dodaję cukier i na maksymalnych obrotach ubijam około 7 minut, to zależy od mocy miksera, aż masa mniej więcej potroi swoją objętość. I taka pyszna masa się udaje. W oddzielnej misce przesiewam mąkę i kakao. Przesianą mąkę i kakao stopniowo dodaję do ubitych jajek z cukrem. Mniej więcej na 3 części dzielę te suche składniki i partiami je dodaję. Mój mikser jest włączony na minimalne obroty, czyli na jedynkę. Znam ten mikser, wiem, że tak można robić. Jeżeli nie jesteście pewni, to bezpieczniej jest wymieszać ciasto łopatką. Potem dodaję jeszcze olej rzepakowy i też na minimalnych obrotach mieszam, aż wszystko się bardzo ładnie połączy i będzie taka piękna, czekoladowa, pachnąca kakaowa masa. Jeżeli nie chcecie, nie lubicie ciemnego biszkoptu, to ten sam tort można zrobić z jasnym biszkoptem. Przepis na jasny, niezawodny, bardzo prosty biszkopt też jest u mnie na kanale. Link podaję w opisie filmu. Można piec biszkopt w formie, ja piekę biszkopt w rancie. Rant na ten tort ma wymiar 20 cm i teraz trzeba zabezpieczyć dobrze rant. Ja zabezpieczam folią aluminiową. Folia aluminiowa sięga aż góry rantu, tak żeby można było też ją zampiąć, żeby ciasto nie wylewało się podczas pieczenia dołem. Ciasto na biszkopt przelewam do rantu, staram się wyrównać, żeby wszędzie było tego ciasta tyle samo i do rozgrzanego piekarnika wstawiam na mniej więcej 35-40 minut, 170 stopni, to zależy od piekarnika, góra, dół. Wyjmuję biszkopt z piekarnika, sprawdzam gotowość patyczkiem, patyczek musi być suchy i czekam, aż biszkopt całkowicie wystygnie. Nie wyjmuję go z formy, kiedy jest jeszcze gorący.
I kiedy już biszkopt wystygnął, wykrajam boki nożem i wyjmuję go z rantu. Biszkopt wkładam do lodówki i na następny dzień kroję na równe blaty. Bo świeży biszkopt ciężko się kroi, on bardzo się kruszy. Jeżeli ta górka Wam przeszkadza, można ją odkroić, żeby biszkopt był równiejszy. Jeżeli macie nóż strunowy, to można kroić nożem, a można wykorzystać taką domową metodę, czyli za pomocą wykałaczek i linijki zaznaczam, gdzie chcę przekroić tort i bardzo powoli, ostrożnie nożem kroję. I takie trzy piękne blaty mi się udały, gotowe do składania tortu. Drugi etap, zazwyczaj drugiego dnia robię kremy oraz składam tort. Będą dwa kremy, krem mango i krem z malinami. Oddzielnie dla każdego kremu zalewam żelatynę zimną wodą i zostawiam na 10-15 minut, żeby żelatyna napęczniała. Maliny mogą być mrożone albo świeże. Ja mam mrożone i one już się rozmroziły. Blenduję maliny na jednolitą masę, a potem za pomocą sitka pozbywam się pestek. Mango też już mam rozmrożone i blenduję je na jednolitą masę. Zblendowane mango oraz zblendowane maliny podgrzewam. Ja podgrzewam w tym samym czasie, bo jest mi tak wygodniej, szybciej. Czekam, aż masa zaczyna gotować się i dodaję cukier. 2 łyżki do każdej masy. Potem wszystko bardzo dobrze mieszam, żeby cukier ładnie się rozpuścił. Wyłączam palnik, czekam, aż nie będzie masa wrząca, może być gorąca, ale nie wrzątek. I dodaję napęczniałą żelatynę do każdej masy i bardzo dobrze mieszam, aż żelatyna się rozpuści. I tak te dwie masy zostawiam, aż one całkowicie wystygną. One nie mogą być ani ciepłe, ani gorące, bo jak będziemy je ubijać ze śmietanką, to śmietanka się zważy, więc masa malina i masa mango muszą być wystudzone. I kiedy masy są wystudzone, można robić krem. Do misy miksera dodaję mocno schłodzoną śmietankę 36 i dodaję cukier puder. Potem na maksymalnych obrotach śmietankę ubijam, aż będzie prawie, prawie gęsta, tak na 3/4 ubijam. I potem dodaję mocno schłodzony ser mascarpone i ubijam jeszcze chwilę, aż wszystko się połączy i krem będzie gęsty i jednolity.
Połowa kremu będzie nam potrzebna na krem mango, a druga połowa na krem malinowy. Więc mniej więcej połowę kremu odkładam do miseczki. A do tej połowy kremu, co jest w mikserze, dodaję wystudzoną masę mango i wszystko na średnich obrotach mieszam, żeby masa była jednolita. I potem taki piękny krem, pyszny krem mango przelewam do miski, już można będzie nim przekładać tort niedługo. A do drugiej połowy kremu, czyli śmietanka mascarpone, dodaję masę malinową i też ubijam przez chwilę, żeby masa się połączyła i był taki jednolity krem. Dodałam do tego malinowego kremu jeszcze 2 łyżki cukru pudru, bo jak na mój gust był jeszcze trochę zakwaśny, ale to zależy od tego, jak kwaśne są maliny. Takie piękne kremy, żółty, różowy, piękne kolory, pyszny smak, można składać tort. Po bokach wykładam folię do rantów, jeżeli nie macie folii, to nic, można potem po prostu na koniec wykrajać tort nożem. Zapinam rant, wykładam pierwszy biszkopt, to jest ten blat biszkoptu, który był na samej górze biszkoptu. Nasączam tort herbatą z cytryną bez cukru i wykładam pierwszy krem, obojętnie. Może być albo mango, albo malina. Ja wykładam pierwszy mango i równomiernie go rozprowadzam, żeby wszędzie tego kremu było tyle samo. Teraz drugi środkowy blat biszkoptu wykładam na krem i też staram się równomiernie nasączyć herbatą. Na drugi biszkopt wykładam drugi krem i też równomiernie rozprowadzam. Ostatni, trzeci biszkopt nasączam od środka. To jest ten blat biszkoptu, który był na dole biszkoptu, bo jest najbardziej równy i najłatwiej będzie wtedy tynkować tort. Wykładam ten blat ostatni biszkoptu na górę i zostawiam tak tort na całą noc. A na następny dzień jest trzeci etap, czyli tynkowania oraz dekoracja. Krem do tynkowania mam sprawdzony, pyszny i bardzo łatwy w przygotowaniu, tak naprawdę z dwóch składników. Masło mam bardzo miękkie, już kilka godzin wcześniej go wyjęłam z lodówki. Nie ubijajcie twarde masło, nie próbujcie, tylko sobie popsujecie nerwy. I to masło miękkie ubijam mikserem na maksymalnych obrotach, około 10 minut ubijam, to zależy od miksera, aż masło zrobi się takie prawie białe.
I potem dodaję mleko skondensowane stopniowo i też ubijam na maksymalnych obrotach 2 minuty, a potem na średnich obrotach jeszcze 2 minuty, żeby odpowietrzyć krem. I taki piękny, ładny, bardzo wygodny krem do tynkowania jest już gotowy. Tort przez noc ładnie się schłodził w lodówce, ładnie się trzyma. Zdejmuję rant, zdejmuję ostrożnie folię. Jeżeli nie mieliście folii, to wykrajajcie ostrożnie nożem. I teraz zaczynam tynkować pierwszą warstwą. Pierwsza warstwa nie musi być idealna, najważniejsze, żeby pokryć wszystkie widoczne części biszkoptu, kremu. Jest ważne, żeby krem, który używacie teraz do pierwszej warstwy tynkowania biszkoptu, nie mieszać z tym kremem, który będziecie używać do tynkowania drugiej warstwy tynkowania biszkoptu. Więc weźcie sobie oddzielnie miseczkę i do niej, do tej miseczki, a nie do misy miksera, odkładajcie nadmiar kremu. Robię to po to, żeby te okruszki od ciemnego biszkoptu nie były w drugiej warstwie do tynkowania tortu i żeby nasz tort był piękny, gładki, biały, a nie z takimi ciemnymi kropkami. Za pomocą szpatułki wygładzam pierwszą warstwę tynku po bokach i na górze i wkładam do lodówki tort minimum na godzinę, żeby ta warstwa zastygła. Po godzinie wyjmuję tort z lodówki i wykładam drugą warstwę kremu. Pierwsza warstwa już ładnie zastygła, więc pokrywam cały tort kremem i wyrównuję boki i górę. Tort jest wygładzony i teraz wkładam go do lodówki minimum na 1,5-2 godziny, żeby dobrze się schłodził, szczególnie, że będę go dekorować ciepłą czekoladą. A żeby zrobić polewę czekoladową, podgrzewam w garnuszku śmietankę i rozpuszczam w niej białą czekoladę.
Śmietankę 30.
Wszystko bardzo intensywnie mieszam, żeby ta czekolada się rozpuściła, ale masę nie gotuję. Potem dodaję krople różowego barwniku i też wszystko bardzo dobrze mieszam.
Można tą czekoladę też przelać przez małe siteczko, żeby na pewno żadnych grudek czekolady nie było, żeby na pewno ta czekolada dobrze się rozpuściła. I potem tą czekoladę zostawiam, żeby wystygła i zaczęła gęstnieć. Drip czekoladowy robię za pomocą rękawa cukierniczego. Robię w nim małe nacięcie. Można najpierw przed tym, jak robimy drip na torcie, polecam zrobić na początku, spróbować na szklance i zobaczyć, jak ścieka ten drip, czy nie jest za gęsty, czy nie jest za rzadki. Jeżeli jest za gęsty, to można dodać troszeczkę jeszcze śmietanki. Jeżeli jest za rzadki, to można albo poczekać i zobaczyć, czy zacznie tężeć, albo dodać jeszcze czekolady. Do dekoracji użyłam jeszcze bezików. Beziki są własnej roboty. Nie zdążyłam Wam nagrać i pokazać, jak akurat do tego tortu zrobiłam beziki, ale dodam w opisie pod filmem link, gdzie robię bardzo fajny tort, 18, i tam robię też takie same beziki i pokazuję, jak je robię. Tą piękną figurkę zamówiłam na Allegro. Wkładam ją do tortu. Figurka fajna. Ona robi duże wrażenia, polecam też poeksperymentować. I teraz dekoruję makaronikami, bezikami, jadalnymi kwiatkami. Już dekoruję przed samym podaniem tortu. Taki pyszny, piękny torcik się udał. Mam nadzieję, że moja koleżanka będzie zadowolona.
Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Tak to Justyna!
Udało się mi dla Was nagrać proces krojenia tortu. Bardzo pyszny torcik, wszystkim smakował, nie za słodki, czekolada, mango, malinka, pyszka. Polecam.